Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie z kart Tarota na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moi drodzy, ym, czytania mam nadzieję będą krótkie i ym, takie ym, pogodne i przyjemne dla wszystkich. Jeśli w zeszłym miesiącu, w sierpniu nie wydarzyło się nic, co mówiłam poprzednio na kanale, czyli na przykład dla baranów nie wydarzyło się tak, jak, jak karty przekazywały, to znaczy, że albo ta energia jeszcze nie nadeszła i gdzieś dopiero na Was czeka, albo po prostu trzeba zerknąć też na film, w którym macie ascendent albo jakieś inne ważne planety, chociażby na przykład Księżyc, nasz główny satelita. Do takich filmików właśnie, gdzie, gdzie macie je umiejscowione, w jakich znakach i tam może zerknąć, bo czasami właśnie jest tak, że po prostu realizuje się coś, co jest dla waszego ascendentu, a nie dla znaku słonecznego. I czasami po prostu karty nie realizują się w ogóle, a to też jest efekt tego, że czytanie jest po prostu ogólne dla wszystkich, a nie typowo indywidualne. Więc tak słowem wstępu, zaczynamy wrzesień, moi drodzy, miesiąc szkolny. No i myślę, że bardzo szybko przyjdzie jesień w tym roku. Zacznie się robić chłodniej, więc ku pokrzepieniu serc, mam nadzieję, te czytania będą. No dobra, moi drodzy, to tak gwoli wstępu i za chwilę widzimy się z poszczególnymi znakami zodiaku. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku ryb i zapraszam na y, karty Tarota na miesiąc wrzesień. Y, oczywiście już potasowana, no tak się ciężko tasują. Słuchajcie, jak słyszycie jakiś wiatrak, to bardzo Was przepraszam, ale nie idzie w tej chałupie, nie idzie wytrzymać i niestety, ale y, musiałam go zapuścić prosto na siebie, bo no, zwariuję za chwilę, nie? Y, moi drodzy, i tak, lecimy z tematem. Jaki ten miesiąc dla Was będzie, czyli aura, energia, no tam, jak tam chcecie. Wyzwanie, które przed Wami stoi, jak powinniście odpowiedzieć na takie wyzwanie i karta rady, ostrzeżenia bądź też yy, wyniku.
No i zobaczmy. Na dole czytania mamy osiem denarów, czyli praca. Praca, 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 praca. I praca, która przynosi owoce, która przynosi pieniądze. Więc dobra karta. No i jaki ten miesiąc będzie? Mag. Yy, mamy maga. Ten mag mi przypomina cholernie Jezusa yy, w ogóle, yy, więc tak trochę no nie podoba mi się ta karta ogólnie w tej talii, jakoś tak no dziwnie. Ale dobra. Yy, mag. Możliwości, wykorzystywanie wszystkich możliwości, czarowanie wręcz, trafianie na osoby, które potrafią czarować, które potrafią zmienić wasze życie, talenty, wykorzystywanie tych, tych talentów. Mag jest bardzo dobrą kartą dla osób, które chcą coś osiągnąć, mają jakieś możliwości, mają jakieś wszechstronne talenty na przykład. Mag jest bardzo dobrą kartą. Ja myślę, że jedną z lepszych ogólnie w tarocie. Mówiąca o tym, że coś rozpoczyna się, nad czymś pracujemy, mieszamy w kociołku, mamy tyle różnych możliwości do wykorzystania, że się w głowie po prostu nie, nie mieści. Wręcz wyłazi nam, wyłazi nam wszystko z lodówki, mamy wszystko podane na tacy. Jesteśmy własnymi szefami, rządzimy sami sobą. Jesteśmy najważniejsi i mamy przedmioty, których i ludzi, których możemy użyć, ale my i tak jesteśmy w tym wszystkim najważniejsi. Moi drodzy, wiara w swoje marzenia, wiara w własne wizje i też poczucie realizacji tego własnymi rękoma. Myślę, że uwaga tutaj, w uwagach, tak, w ostrzeżeniu powiedziałabym, żebyście uważali na kuglarzy, na kłamstwa, na oszukiwanie też samego siebie czasem, nie? Bo mag potrafi być, być takim, czy, tak, taką osobą, która y, lubi kłamać, lubi oszukiwać, lubi podburzać lekko. Yy, może nawet nie jest manipu- manipulantem, ale yy, taką osobą, która nieźle potrafi namieszać w tym garze życia. Dodatkowo yy, czasem może być tak dla, dla niektórych, że yy, będą żyli w takim pośpiechu w tym miesiącu yy, i wiecznie zaczynali coś od nowa albo coś kompletnie nowego, a nie kończyli jednego, zaczynali już drugie. Rozumiecie?
Myślę, że to jest bardzo dobra karta, słuchajcie, do tego, żeby zmieniać życie tak, jak my chcemy, tak jak my sami zechcemy. Pokazać swój geniusz, swoje talenty. To jest też karta, która mówi o tym i będzie mówiła w, w tym miesiącu o, o, o tym, że będziemy dostosowywali y, wszystkie sytuacje i miejsca do tego, y, jakie mamy potrzeby w danej chwili, jakie mamy życzenia w, w danej chwili. Myślę, że mm, zmieniać będziecie to, co zechcecie. Dokładnie y, taką wizję maga na ten miesiąc dla ryb mam. Bardzo fajna karta, bardzo kreatywna. Karta mówiąca o takiej sile y, i energii do działania, do pracy, do nabierania takiej werwy do, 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 jakiej, do jakiejkolwiek aktywności, którą tam sobie wymyślicie. A jakie wyzwanie przed Wami stoi, moi drodzy? dziesięć pucharów. Nie dać się pożreć tęczy. <laughs> Taki żarcik, oczywiście. Dziesiątka, dziesiątka pucharów. Pozytywne emocje, ale wyzwaniem będzie wybaczanie. Wybaczanie innym ich win, błędów, krzywd. Wyzwaniem może być też stworzenie szczęśliwego związku, szczęśliwej rodziny i miłości. Może nie miłości, może miłość ona sama się wytworzy, ale chodzi mi o takie poczucie spełnienia, poczucie szczęścia. Myślę, że tak, że, że takie wyzwanie y, może mieć miejsce dla ryb w tym, y, we wrześniu. Że jak stworzyć sobie szczęśliwą rodzinę, y, szczęśliwą, zgodną, trwałą miłość na przykład. Jak, y, jak to zrobić, żeby tak było? Jak to zrobić, żeby pojawiły się w moim życiu pozytywne uczucia i y, pozytywne emocje? Y, jak y, zrobić, żeby świat stał się piękniejszy? No. A jak odpowiedzieć na to wyzwanie? Y, paź pucharów, czyli księżniczka pucharów w tym wydaniu, nie? Czyli tak jakby to powiedzieć giermek, y, giermek pucharów w innych taliach. Ym, otworzyć się na ym, słuchanie swojego serca. Otworzyć się też na słuchanie innych, otworzyć się na dobro.
Dać się porwać namiętnością serca. Dokładnie. I dać innym miłość. Obdarzyć ludzi miłością, obdarzyć ludzi uczuciem, obdarzyć innych, szanować emocje innych. Myślę, że też dobrze jest ulec jakiejś refleksji w tym miesiącu. Karta pazia pucharów to karta szansy na coś. Szansy, którą można zdobyć. A mamy tutaj maga. Mag zdobywa co chce, bo ma możliwości i jest kreatywny. I ten paź pucharów mówi tylko otwórz swoje serce. Po prostu. Otwórz swoje serce. Yy, może też bądź posłańcem dobrych wiadomości, takich, które podnoszą ludzi innych na duchu. Akceptuj, szanuj. Myślę, że chyba i nie ulegaj wątpliwościom, o przede wszystkim, nie? Nie ulegaj wątpliwościom, że yy, takim, które będą cię yy, skłaniały ku yy, poprzestaniu na tym, co już zrobiłeś, nie? I, i, a to może być niewystarczające. No i o, i kapłanka. Kapłanka. Tu jest jakaś tajemnica jeszcze, nie do końca rozwiązane jest wszystko moim zdaniem. Yy, kapłanka yy, może właśnie mówić o refleksji, ale może też, kochani, mówić, że trzeba stworzyć sobie jakiś dojrzały plan. Yy, I akceptacja też tutaj yy, będzie ważna. Jako rada yy, powiedziałabym, że mm, poczekać, pomedytować, dać sobie czas, postarać się yy, choć na chwilę oderwać myśli od danego problemu, ale jednocześnie nie mieć poczucia bycia ofiarą w, w czymś, tak? W sytuacji, w relacji. Trzeba odpocząć, znać, znaleźć chwilę na to, żeby, nie wiem, popatrzeć przez okno, posłuchać innych ludzi, otworzyć się też na innych ludzi. Mogą tutaj też być jakieś tajemne sprawy, tajemnice, nie? Nie jest coś do końca odkryte przed wami. Coś, może ktoś jest taki bardzo skryty, sekretny taki i, i też nie, nie, nie potraficie do niego w odpowiedni sposób, yy, odpowiedni sposób podejść. Ale kapłanka mówi o wykorzystaniu swojej intuicji, o słuchaniu swojej intuicji. Jeżeli intuicja wam coś podpowiada, co możecie wykorzystać, to zróbcie to, bo to jest jakaś szansa dla was. No i dobra.
I teraz jaka emocja będzie Wam towarzyszyła najczęściej we wrześniu? Moi drodzy, jeżeli będzie negatywna, to wykorzystamy karty Happy Little Things, żeby no, tą emocję negatywną z siebie wyrzucić, pozbyć się jej, nie wiem, przepracować ją. A jeśli będzie pozytywna, to po prostu odczytamy to jako humor. No i co tutaj mamy? Gniew. Możemy po prostu być na kogoś obrażeni, oburzeni, zagniewani. Czasami tak, tak niestety jest. Ale przeczytam Wam fragment, co chcą nam tutaj powiedzieć nasze autorki tej talii. Gniew to narastająca silna emocja, która w swoim apogeum może odciąć nas od racjonalnego myślenia i wywołać poważne szkody. Związana jest z uczuciem niezadowolenia z wydarzeń w naszym życiu lub jest spowodowana nieakceptowalnymi przez nas zachowaniami innych. Odczuwamy gniew, kiedy ktoś yy, dotknie naszego czułego punktu, skrytykuje nas, obrazi lub zawiedzie nasze zaufanie. Do gniewu skłania również rażąca niesprawiedliwość i wyzysk. Gniewamy się na kogoś, kto nas nie szanuje, kłóci się i docina nam kąśliwymi uwa- uwagami. Gdy wybuchamy gniewem, zwykle ranimy innych. Gdy go tłumimy, ranimy siebie. Po co nam to uczucie? Pokazuje bardzo ważne dla nas granice naszej zgody lub niezgody na coś. Uwyraźnia nasze postawy, których nie jesteśmy czasem pewni, konfrontuje nasz światopogląd i normy społeczne. Różnicuje nasz stosunek do ludzi, stwierdzamy, z kim nam po drodze, a z kim nie. Wzmaga odwagę i niweluje lęk przed powiedzeniem czegoś lub zachowaniem, na które bez gniewu nie byłoby nas stać. Wyzwala kreatywność i ukryte siły. Pokazuje, co jest dla nas ważne i o co jesteśmy w stanie walczyć. Właśnie. O co jesteśmy w stanie walczyć, pokazuje. Gniew jest, jest jakby taką siłą napędową do działania czasami, nie? No i dobra, jak sobie z tym poradzić? Proszę bardzo, tylko miłość, moi drodzy. Dziewiątka, więc przeczytamy. Po prostu miłość. Co możemy powiedzieć? Wszystko, czego potrzebujemy, to po prostu miłość. Miłość między mężczyzną a kobietą, mężczyzną a mężczyzną, kobietą a kobietą. Miłość do kota, do psa, do siebie. Kocham mamę, tatę. Miłość do dziadków i wnuków, synów i córek, do przyjaciół, do braci i sióstr. Czasami po prostu poproś o słowa. Czasami po prostu powiedz słowa. Miłość nie może się mylić. Tak. Miłość jest w życiu najważniejsza. Oprócz tego jeszcze zdrowie i rodzina. Już dzisiaj zresztą o tym mówiłam w jakimś poprzednim filmie dla któregoś ze znaków zodiaku. Moje drogie ryby, dziękuję Wam serdecznie.
Życzę Wam odpoczynku, um, udanej końcówki wakacji, spełnienia marzeń oczywiście i życzę Wam czego? Żebyście trzymali się zdrowo i wrócili na kanał do następnych filmów. Do zobaczenia, pa pa!